Zawsze chciałem być wielkim podróżnikiem. Jak Scott, jak Peary, jak Bielicki, Kamiński. Najpierw himalaistą, a potem polarnikiem. Nawet w 2012 roku zrobiłem taką dużą wyprawę. Chciałem przejść śladami Fridtjofa Nansena Norwegię z Bergen do Oslo na nartach. I to było największe marzenie mojego życia. Wtedy miała zacząć się moja super ekspedycyjna kariera. No i z tego marzenia nic nie zostało, bo po kilku dniach musiałem się wycofać ze względu na wysoki stopień zagrożenia lawinowego. I zanim wyruszyłem w tą wyprawę, myślałem, że jak mi się nie uda, to wrócę do domu z depresją, z której będę się leczył przez parę lat. A okazało się, że to była najważniejsza porażka w moim życiu. Że zrozumiałem wtedy, kiedy musiałem się wycofać, że najważniejsze wcale nie jest dojście z punktu A do B, a bezpieczeństwo mojego syna, moje, mojej rodziny, moje życie osobiste. I zdecydowałem, że jednak nie chcę robić tych wielkich wypraw, bo z nimi wiąże się za duże ryzyko i finansowe, i osobiste, że chcę znaleźć coś innego. I natrafiłem na bloga takiego brytyjskiego podróżnika, Alastaira Humphreys'a, który miał drogę trochę podobną do mojej. I żeby nie tracić zupełnie tych podróży, ale mieć te doświadczenia, te emocje, które się z nimi wiążą, wymyślił coś takiego jak micro-adventures, które ja tłumaczę jako mikrowyprawy. I to jest taki sposób na to, żeby przeżyć wyprawę tylko w wersji mikro, taką kieszonkową. Można ją przeżyć w 3 godziny, w jeden dzień, w całą noc, w weekend. Generalnie chodzi o to, żeby po prostu przełamać rutynę swojego życia, żeby ono nie wyglądało jak taki szary, smętny, ciągnący się glut, ale żeby było barwne. I to chwyciło i zacząłem to robić i jestem dzięki temu szczęśliwszy. To na pewno. I to są proste rzeczy, od takich jak wypłynięcie na kanu, na rozlewiska Bugu, po jakieś bardziej ekstremalne, typu spanie w namiocie ścianowym 30 metrów nad powierzchnią ziemi z przepaścią pod tyłkiem, przez absurdalne jak wskoczenie do rzeczki w samych gaciach, spakowanie swoich rzeczy do worków na śmieci, tych do plecaka.
Po prostu zanurzenie się w rzece, tam gdzie się da, pójście nią, tam gdzie się nie da, płynięcie nią. I w sumie te absurdalne wyprawy to są moje ulubione, bo z nich nic nie ma. One niczego nie dają społeczeństwu, od nich nie rośnie PKB, nie ma z nich żadnej korzyści. Nie są utylitarne, ładnie można powiedzieć. Chodzi w nich po prostu o zabawę, o beztroskę, o tą przyjemność, którą zatraciliśmy dorastając. Jako dzieci potrafiliśmy się bawić, tak po prostu, dla samej zabawy. Jako dorośli tego nie potrafimy. Więc pomyślałem, że podzielę się z wami tym moim światem i tym moim odkryciem i zabiorę was na mikrowyprawy i pokażę, jak mając zapełniony kalendarz, odwożąc dzieci ze szkoły na zajęcia, z tych zajęć na kolejne zajęcia, z tenisa na szachy, z szachów Bóg wie na co, samemu biegając pomiędzy pracą, sklepami a dziećmi, jak przeżyć przygodę. I że można to zrobić. Nie trzeba brać długiego urlopu, nie trzeba wydawać dużych pieniędzy, nie trzeba daleko wyjeżdżać. Wystarczy się ruszyć z domu.